Wyjazdowy blamaż Romy w Lidze Europy przed derbami Rzymu i wściekły Jose Mourinho. Czy Juventus i Inter to główni kandydaci do tegorocznego Scudetto? A oprócz tego o renowacji stadio Artemio Franchi we Florencji oraz o powrocie Zlatana Ibrahimowicza do Milanu. W jakiej roli? Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zaczynamy. Buongiornissimo, amici sportivi, piątek, dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień dobry. Amici sportivi, zapraszam do subskrybowania tego kanału, do pozostawienia łapy w górę. Dziękuję serdecznie. Zaczynamy przegląd prasy w wersji flash, w piątkowej wersji flashowej. Dziękuję również za każdą wirtualną kawę, którą być może zechcecie mi postawić. Jak to zrobić, wyjaśniam w opisie tego filmu. Serdecznie zapraszam i serdecznie dziękuję. Tymczasem zaczynamy nasz przegląd od oczywiście Primo Piano, czyli przeglądu okładek dzisiejszych wydań włoskich dzienników sportowych. Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. Dziś na okładkach, no może tym razem od prawej, Romanista, fatalni, orribile, Jose Mourinho wściekły po blamażu Romy w Pradze zero do dwóch ze Slavią tuż przed derbami Rzymu. Gazzetta dello Sport, Phillips rozpala Juve, podczas gdy Locatelli przedłuża kontrakt z klubem. W styczniu do turyńskiej ekipy może dołączyć Anglik, który bardzo pasowałby zdaniem gazety do taktyki Allegriego. Ile jest wart? Quanto vale? Kto? Lautaro Martinez. O tym Corriere dello Sport rozpływające się dzisiaj nad liczbami wykręcającymi, wykręcanymi przez Argentyńczyka, porównując je do europejskiej czołówki. Juve Inter na skalę światową to już Tuttosport, które oprócz walki obu klubów o Scudetto pisze o zrewolucjonizowanym formacie klubowych mistrzostw świata w Stanach Zjednoczonych, gdzie pewne miejsce ma już Inter, a faworytem do zajęcia drugiego dla Włochów jest Juventus, który w rankingu wyprzedza Milan i Napoli. Amici sportivi, przypominam wszystkie pineski, czyli wszystkie tematy okładkowe w zakładce społeczność na naszym kanale na YouTube i na naszym fanpage na Facebooku. Serdecznie zapraszam. Tymczasem dzisiaj czas na flash, nie meczowy. Nie omawiamy meczów w pucharach europejskich. Patrzymy na to, co działo się w tym tygodniu, choć oczywiście mecze zajęły swoje należne im miejsce, natomiast jeden oprócz starcia Milanu z P S G odbił się i odbija nadal wciąż szerokim echem. To wczorajszy blamaż Romy wyjazdowy w Lidze Europy w Pradze, w Czechach ze Slavią. I wyjątkowo zwróćmy uwagę na to spotkanie z uwagi na to, że wiele mówi reakcja Jose Mourinho, a przecież jesteśmy w przededniu derbów Rzymu. Przecież ten pojedynek będzie na, to po-, będzie pojedynek dużej wagi we Włoszech. Zresztą dysputy Maurizio Sarriego z Jose Mourinho przed tym spotkaniem mówią same za siebie. O tym porozmawiamy w studiu Eleven Sports. Na ten temat pomówię na koniec tego przeglądu, ale spójrzmy, jak ten blamaż, bo tak nazwany jest ten występ Giallorossich, opisuje włoska prasa. Corriere dello Sport cytuje Jose Mourinho, który mówił: byliśmy fatalni, tak stwierdził po meczu, zresztą zarządził ciszę prasową. Powiedział: Slavia nas totalnie zdominowała, zagraliśmy źle pod każdym względem, to nie do pomyślenia, nieprofesjonalne i nie do zaakceptowania. Tylko Eduardo Bove podobał mi się w tym meczu i nie zasłużył na to, żeby przegrać, tak dodał Portugalczyk. W notach, w notach wśród piłkarzy Romy faktycznie fatalnie, cztery i pół i pięć od Corriere dello Sport, gdzieniegdzie pięć i pół, zaś najgorszym graczem meczu wybrano Diego Llorente. Dziennik Il Romanista również dzisiaj nie broni swoich i pisze: w następnych dwóch meczach pucharowych trzeba będzie dać z siebie maksimum sił i możliwości, co może mieć też odbicie na meczach ligowych. Pędzimy dalej. Inter kontra Juventus. Po wygranej Juventusu z Fiorentiną prasa nie przestaje pisać o tak zwanym duello, pojedynkiem z Interem o Scudetto. Dziennikarze podchodzą do tematu niemal z każdej możliwej strony, ale są przekonani o tym, że to właśnie derby Włoch będą derbami o tytuł mistrzowski. Corriere dello Sport pisało w tym tygodniu Inter Juve, osobliwy duet La Strana Coppia, zapowiadając już starcie obu drużyn zaplanowane na dwudziestego szóstego listopada. Inter i Juventus dzieli w tabeli tylko dwa punkty, a obie drużyny łączy jedno: najlepsza defensywa w lidze. Simone Inzaghi więcej strzela i ma większą jakość w dokonywaniu decydujących zmian. Massimiliano Allegri ma zwycięską mentalność i zwartą drużynę gotową do ogromnych poświęceń. Tak czytamy w tym tekście. Redaktor Alberto Polverosi zresztą skrupulatnie analizuje, jak oba zespoły traciły do tej pory bramki, nielicznie, i już rozpala ogień przed tym wielkim starciem we Włoszech. Podobnie robi pan Olivero z Gazety dello Sport. Na jednej z ostatnich rozkładówek, tu też wzięto pod lupę Inter i Juventus pod kątem akurat właśnie defensywnego muru, który postawiły obie ekipy. Kiedy Inter dobrze się ustawi, przebić się przez mur Nerazzurrich jest misją niemal niewykonalną. Z drugiej strony Juventus to również bunkier, który broni się bardzo nisko, a gracze zdolni są, e, gracze, którzy zdolni są do krycia indywidualnego, radzą sobie w tej taktyce wprost wybornie i to ich umiejętności oglądamy najczęściej. Beppe Marotta, cytowany w tym tekście, powiedział: patrząc na statystyki, straciliśmy bramki, których można było uniknąć, a przecież Scudetto wygrywa się najlepszą obroną. Jak wiemy, takiego samego zdania jest Massimiliano Allegri, który, jak czytamy w analizie dziennikarza, latem próbował wysokiego pressingu, ale ostatecznie postanowił wrócić do starego, w cudzysłowie, dobrego allegrismo, które się po prostu sprawdza. A czy się podoba, to już zupełnie inna kwestia. Ostatnimi dniami zrobiło się też głośno po programie Open V A R w telewizji D A Z N, w którym analizowano sytuację z Moise Keanem i jego milimetrowym spalonym w meczu Juventusu z Hellasem Verona. Okazało się bowiem, że o decyzji o spalonym zadecydował wybór, uwaga, jednej stopklatki dobranej nieprecyzyjnie i bez przesadnej, albo w ogóle bez pewności sędziów. Jedna klatka wstecz i wszystko byłoby w porządku.
Ostate- ostatecznie sędziowie, których dialog ujawniono, zapytali siebie, no dobrze, to którą klatkę wybieramy? No i wybrali tę, która przesądziła o nieuznaniu bramki napastnika Juventusu. To wywołało burzę we Włoszech, oburzenie zwłaszcza, jak możecie się domyślać, turyńskiego Tuttosport, które pytało, wyobraźcie sobie, co by było, gdyby dotyczyło to meczu nie z Weroną, a z Interem. Ten sam dziennik i redaktor Marco Bo poświęcił nieco miejsca Wojciechowi Szczęsnemu. Ten świetnie zaprezentował się w pierwszej połowie meczu z Fiorentiną, w drugiej był już bezrobotny. Via dal Buio wyszedł z mroku, tak zatytułowano ten artykuł. Tek dał radę dzięki Maxowi. Wszystko w kontekście fatalnego występu w starciu z Sassuolo, przegranym wówczas przez Juventus, po fatalnych błędach w defensywie zresztą, ale po którym Szczęsny decyzją Allegriego został w bramce i dzisiaj jest golkiperem, który może pochwalić się czystym kontem zachowanym od pięciuset dziewięćdziesięciu minut. Mniej powodów do zadowolenia ma z kolei Duszan Vlahović, na którego w Turynie wciąż czekają. Kilka tekstów w mijającym tygodniu skupiało się właśnie na posusze strzeleckiej Serba. Jeśli Szczęsny z tunelu wyszedł, to Serb wciąż w nim jest. Najpierw problemy z plecami, później negatywne myśli, nie najlepsza forma i w rezultacie brak goli od prawie dwóch miesięcy. Napastnik zaliczył dobry początek sezonu, teraz jest w dołku, ale walczy o to, by znowu wrócić na właściwe tory. Dobrą okazją do tego będzie najbliższe starcie ligowe z Cagliari, które mogłoby być dobrą rozgrzewką przed derbami Włoch z Interem. Serb zgodnie z przewidywaniami nie został przyjęty ostatnio gościnnie na Artemio Franchi w ostatnim meczu, co z kolei doprowadziło do tego, że sąd sportowy, uwaga, podjął decyzję o zamknięciu trybuny Curva Fiesole na stadionie Fiorentiny, zawieszając jednak karę warunkowo na rok. Jeśli w trakcie tego czasu zostanie popełnione podobne wykroczenie, kara zostanie odwieszona i dodana do bieżącej sankcji będącej rezultatem nowego złamania zasad. Tak mogliśmy przeczytać w decyzji cytowanej przez Corriere dello Sport. A skoro o nowym stadionie Fiorentiny mowa, a w zasadzie nowym starym, Corriere poinformowało, iż w styczniu ruszą pracę nad nowym, odnowionym, odrestaurowanym Artemio Franchi. Fiorentina czeka na oferty przetargowe do jedenastego grudnia, do końca roku wybierze podwykonawcę projektu, a wszystko będzie musiało zamknąć się w kwocie stu pięćdziesięciu jeden milionów euro. Przypomnijmy, że nie chodzi o nowy, zupełnie nowy obiekt, a o renowację obecnego, między innymi konieczne naprawy, wzmocnienie istniejących struktur, dodatkowe stopnie trybuny Fiesole i zadaszenie stadionu od skraju tejże trybuny. To między innymi. A skoro jesteśmy już przy Fiorentinie, wspomnijmy o Cristiano Biragim, którego inicjatywa odbiła się szerokim echem w mediach i wśród kibiców, ponieważ zaraz po starciu z Juventusem jako wolontariusz wybrał się na Campi Bisenzio, by pomagać w usuwaniu skutków powodzi, która uderzyła w Toskanię. Żółte gumowce, rękawice, zakasane rękawy i ogromne serce.
Tak pisały o, o nim zarówno Gazzetta dello Sport, jak i Corriere dello Sport. Wielkie serce, ale do Milanu ma też wciąż najwyraźniej Zlatan Ibrahimović. Powrót Szweda do Milanu zajął sporo miejsca w prasie w mijającym tygodniu. Z Ibrą, jak wiemy, spotkał się Gerry Cardinale, szef Rossonerich, dyskutując z nim rolę, którą miałby objąć. No i właśnie na tę prasa miała różne pomysły. Pisano na przykład o kierowniku drużyny, o różnych innych rolach. Ostatecznie w dzisiejszych wydaniach czytamy, że miałby on być konsultantem Cardinale i konsultantem spółki Redbird, który miałby wspierać również klub w jego kwestiach operacyjnych. Chociaż genialne zwycięstwo z Paris Saint-Germain nieco podbudowało morale w mediolańskim obozie, szef Milanu zdania nie zmienia i twierdzi, że Ibrahimović jest potrzebny. I jak pisała gazeta, c'è lavoro per Ibra, jest dla niego robota. Corriere również podgrzewało ten temat, cytując post w social mediach opublikowany przez Zlatana. Tik-tak, tik-tak. Tak brzmiała treść wpisu obok fotografii Szweda. czterdziestodwulatek w najbliższych tygodniach, jeśli nie dniach, dołączy na nowo do ekipy Rossonerich. Równolegle dziennikarze piszą o zbliżającym się mercato Milanu. Na razie ucichły głosy o Jakubie Kiwiorze, o którym mówiliśmy w zeszłym tygodniu. Pojawiły się za to nazwiska takie jak Kelly czy Guirassy. Rewelacja V F B Stuttgart, Francuz pochodzenia gwinejskiego, grający na pozycji napastnika, zawodnik, który ma już na koncie czternaście trafień w Bundeslidze w tym sezonie oraz klauzulę w kontrakcie, która pozwala mu odejść już w styczniu. Ale jak możemy dowiedzieć się z tego tekstu duetu Mazzini-Mazzara, wygląda na to, że sam chce zostać w Niemczech do czerwca i dopiero wówczas zmienić barwy klubowe. Dobrą pasą po meczu z P S G cieszył się również Rafael Leao. Dobrą prasą to przede wszystkim wieczór odkupienia. Tak pisał Luca Bianchin po tym, jak Portugalczyk popisał się fantastycznym golem w starciu z Francuzami, rozrysowanym wręcz geometrycznie w gazecie dello Sport. Rafa na celowniku trafia w krytykę z przewrotki i sam mówi: odpowiadamy na boisku. To taki podtytuł, jeden z głównych w tym tekście, w którym to redaktor gazety bierze gracza Milanu ewidentnie w obronę, zwracając uwagę na to, że bardzo dużym wyczynem jest to, czego dokonał we wtorkowy wieczór, biorąc pod uwagę fakt, że to on jak nikt inny osobiście odczuł ataki kibiców i dziennikarzy w związku z ostatnimi, istotnie słabszymi w swoim wykonaniu występami. O wyczynie można też mówić i pisać w kontekście Ciro Immobile. Kapitan Lazio zdobył dwusetną bramkę do swojego, dla swojego klubu. Stało się to w meczu Ligi Mistrzów z Feyenoordem. Immobile dołącza do klubu V I P-ów z Leo i Lewym, tak pisał Daniele Rindone z Corriere dello Sport. Od dwa tysiące szesnastego roku tylko Messi, Lewandowski, Mbappé i Kane sięgnęli pułapu dwustu bramek w barwach tego samego klubu. Teraz dołączył do nich Ciro, którego gole wręcz wylistowano jeden za drugim, by pokazać rekordową sekwencję trafień napastnika Lazio, przygotowującego się już zresztą pełną parą do weekendowych derbów Rzymu. A ponieważ czeka nas po tymże weekendzie przerwa na grę reprezentacji, prasa zaczyna pisać też o prawdopodobnych powołaniach. Luciano Spalletti ma powołać między innymi Andreę Colpaniego z Monzy oraz Alessandro Buongiorno z Torino. Tych, którzy w swoich drużynach, w swoich klubach prezentują się absolutnie wyśmienicie. Na radar wraca też Jorginho, Zaniolo, jest też Biraghi, Bonaventura, a najbliższe mecze są bardzo ważne w kontekście awansu Włochów na Mistrzostwa Europy. siedemnastego listopada Włosi zmierzą się z Macedonią Północną w Rzymie o dwudziestej czterdzieści pięć. Następnie dwudziestego listopada w Leverkusen staną oko w oko z Ukrainą. Kwestia awansu rozstrzygnie się w tych dwóch starciach. Amici Sportivi to najważniejsze newsy, które pojawiły się w prasie w mijającym tygodniu. Ja chcę też przypomnieć, że mamy piątek, weekendu, początek i dwunastej kolejki Serie A. Początek, co oznacza, że pamiętajcie o swoim Calcio Fantasy. To ostatni gwizdek, ostatni dzwonek do tego, by dokonać potrzebnych zmian w drużynie. Przypominam też, że na naszym Spotify jest już opublikowany nowy odcinek podcastu Calcio Fantasy, w którym Hubert Czemierowski skupia się na tym, kto jest dostępny w dwunastej kolejce Serie A, kto wypada ze składu z uwagi na kontuzję i kartki oraz kto gra najbardziej równo, kto tak po cichutku, ale jednak punkty zdobywa. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za dzisiaj i co w ten weekend? Dzisiaj zapraszam Was jeszcze na mecz Hellasu Verona z Genoą, wyjazdowy, więc gramy na Marassi. Ten będę miał e, przyjemność współkomentować z Erykiem Szpruchem. Jutro skupimy się na starciu Monza Torino. W niedzielę, co my mamy w niedzielę? Udinese Atalanta, z tego co pamiętam, jak najbardziej, a później studio przed derbami Rzymu. A po tym, że e, jeszcze Inter Frosinone i przerwa, czeka nas przerwa w rozgrywkach ligowych, w trakcie której skupimy się bardziej na reprezentacjach. Ja życzę Wam miłego dnia i dobrego, pełnego emocji piłkarskich weekendu. Buona giornata, buona fine, buon fine della settimana. To już nie buona settimana, buon weekend, amici sportivi. Ci vediamo presto. Ciao.